Kiedy właściciele uporają się z wyborem pomiędzy próbą samodzielnego zarządzania nieruchomością a oddaniem jej w ręce profesjonalnego zarządcy i postawią na to drugie, nie oznacza to, że z dnia na dzień zmniejszy się ich zakres prac na rzecz wspólnoty. Właściwy wybór zarządcy bądź administratora jest kluczową kwestią. No właśnie, czym różni się zarządzanie od administrowania nieruchomością? Administrator pełni funkcję wspierającą wobec członków zarządu, pomaga, doradza, wykonuje zadania administracyjne. Zarządzanie to pojęcie szersze. Zarządca wybierany jest na podstawie artykułu 18 ustawy o własności lokali uchwałą właścicieli, która powinna być albo zaparafowana przez notariusza, albo mieć formę aktu notarialnego. Jego czynności dotyczą pełnego sprawowania opieki nad budynkiem, tzw. aktywne zarządzanie, ponosi także konsekwencje w sferze odpowiedzialności wobec wspólnoty mieszkaniowej. Mimo dwóch różnych definicji wynikających z przepisów, obecna różnica pomiędzy administrowaniem a zarządzaniem się zaciera. Właściciele oczekują obsługi profesjonalnej i całościowej. Taką mogą zapewnić wyspecjalizowani administratorzy, którzy posiadają odpowiednie zasoby kadrowe, organizacyjne, a także programowe. Dlatego też ich zakres prac jest wpisywany do umów o administrowanie, często jest znacznie szerszy i przypomina czynności zarządzania. Jakiej formy opieki nad budynkiem nie wybierzemy, przy profesjonalnym zarządcy, administratorze mamy pewność jednego – opieki nad budynkiem 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Często chociażby dla tego faktu warto się zdecydować na zarządzanie zewnętrzne. Jak wybrać najlepszą ofertę? Mam trzy praktyczne wskazówki. Przeprowadź badanie rynku. Przeszukaj oferty internetowe, podpytaj sąsiadów, zbierz oferty z proponowanym zakresem prac i kalkulacją ceny. Pamiętaj, nie zawsze cena powinna decydować o Twoim wyborze. Przykład? Droższa oferta może zawierać dodatkowe usługi, których nie proponują inni. Umów się na spotkanie z wybranym zarządcą. Oceń, jak wygląda ich praca w biurze, czy dysponują wzorami regulaminów, jak wyglądają przykładowe sprawozdania z rocznego wykonania planu, czy na bieżąco współpracują z ekipami technicznymi i inspektorami nadzoru. Te wszystkie kwestie budują obraz wiarygodnego i rzetelnego zarządcy, a Tobie pozwolą podjąć właściwą decyzję. Profesjonalna firma nie powinna mieć problemu z udzieleniem odpowiedzi na wszystkie Twoje pytania. Wybraliście swojego zarządcę? Świetnie! Teraz czeka Was pierwsze organizacyjne zebranie, podczas którego nowo wybrany opiekun budynku sporządzi protokół przejęcia zarządu nieruchomości wspólnej. Na podstawie protokołu nastąpić powinno przekazanie dokumentacji papierowej, w tym między innymi dokumentacji technicznej, administracyjnej, protokołu z przeglądów technicznych, spisu podjętych uchwał czy dokumentacji finansowej oraz umów. Możliwe, że podczas zebrania zapadną pierwsze ważne ustalenia dotyczące stawek czynszowych albo planowanego zakresu robót remontowych, więc obecność obowiązkowa.